Twoim zadaniem jest jak najszybciej zaakceptować swoje ciało i koniec, kropka, nie ma znaczenia, jak ono wygląda, nikogo to nie interesuje. Co z tego, czy masz czegoś więcej, czy mniej, mniej zakoli, więcej włosów, coś masz dłuższego, krótszego, nie ma znaczenia, jak ono wygląda. To jest dziecinne, wiesz, to jest dziecinne nastawienie, ojejku, bo mi tam czegoś brakuje, bo mam tyle włosów, bo tylu nie mam, bo tu mam centymetr więcej. To nie ma znaczenia, jak ono wygląda, trzeba się z tym jak najszybciej pogodzić, jak najszybciej je zaakceptować, bo od tego, jaki masz stosunek ze swoim ciałem, w dużej mierze zależy twoja samoocena i twoje poczucie wartości, a od twojego poczucia wartości, samooceny zależy w pewnym sensie wszystko, jakość twojego życia. Więc trzeba po prostu dorosnąć, przestać robić wymówki z ciała, z podkreśleniem na wymówki, bo my po prostu notorycznie, po prostu to jest jedno z rzeczy, które najczęściej w życiu ludzie obwiniają, to własne ciało. Miałbym, wszystko byłoby super, gdyby nie tak wyglądało moje ciało. Nie, to w ogóle nie chodzi o to, jak ono wygląda, tylko jaki mamy do niego stosunek. To się liczy, bo ludzie mają fiksację w naszych czasach, <clears throat> większość na punkcie tego, jak ciało wygląda. Nie, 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 nie. <clears throat> Nie chodzi o to, jak ono wygląda, tylko jaki masz do niego stosunek. Możesz mieć bardzo atrakcyjne ciało, ale jeżeli będziesz miał w sobie urazę, nienawiść, brak akceptacji czegoś w sobie, to to ciało ci nic nie da. A jeżeli nie masz bardzo atrakcyjnego ciała, ale masz do niego bardzo pozytywny stosunek, czyli całkowitą akceptację, całkowicie je akceptujesz, to wtedy zrobisz z niego super użytek, lepszy niż 100 osób, które mają atrakcyjniejsze ciało od ciebie, więc nie liczy się to, jak twoje ciało wygląda, jaki masz do niego stosunek. I jaki stosunek jest zdrowy? Zdrowy stosunek jest taki, że nie walczysz z tym, jakie ono jest, za nic go nie obwiniasz, całkowicie akceptujesz go takim, jakim jest. To jest zdrowy stosunek. I to, że nie spędzasz na nim 2 godzin dziennie, 15 minut dziennie na ciało to jest maks. Umyć ząbki, fryzurka i tak dalej, prysznic, takie podstawy. No to jest jakby podstawa, to jest całkowicie naturalne. Ale spędzanie 2 godzin dziennie na układanie każdego włoska czy czegokolwiek, no to już jest negatywny stosunek. I to jest, popatrz, w naszym społeczeństwie wydaje, widzisz, nam się wydaje, że osoba, która 2 godziny dziennie spędza przed lustrem na garderobie i tak dalej, że to jest super. Że ona ma pozytywny stosunek do ciała, bo się o niego troszczy. Nie, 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 nie. Troszczysz to się przez 15 minut, a powyżej 15 minut to już się nie troszczysz o ciało, tylko o swój egoizm. W sensie to jest negatywny stosunek. Spędzanie 2 godzin dziennie na troszczeniu się o ciało to oznacza, że ktoś ma niedojrzały stosunek do ciała. Do ciała możesz mieć dojrzałe podejście albo niedojrzałe podejście. Dojrzałe podejście jest takie, że kochasz je takim, jakim jesteś. Nieważne, czy jesteś opryszczony, czy twoje ciało jest całe, czy masz jakiś niedowład, czy masz jakąś niepełnosprawność. Nie ma znaczenia, jak wygląda twoje ciało. Jest takie, jakie jest, z jakiegoś powodu jest perfekcyjne, tak jak jest. Zdrowy stosunek jest tylko wtedy, kiedy bezgranicznie, bez warunków kochasz je takim, jakim jest, akceptujesz je takim, jakim jest. To jest zdrowy stosunek. A jeżeli wstajesz rano, patrzysz w lustro i widzisz tam brzydala, przez 2 godziny robisz wszystko, żeby się go pozbyć, <laughs> no to co to za zdrowy stosunek? No nie, to jest problem psychiczny.
No, tylko że w naszym społeczeństwie coś takiego uznaje się właśnie za coś super. W naszym społeczeństwie uznaje się, że osoba, która tyle czasu przeznacza na ciało, że ta osoba jest dojrzała. No nie, jeszcze nie. Ale to nie jest osoba, po prostu jeszcze nie jest. Więc twoim zadaniem jest jak najszybciej przeprosić się z własnym ciałem, przestać sobie wciskać te wszystkie bajki, że czegoś mu brakuje, zaakceptować je całkowicie takim, jakim jest, czyli przyjrzeć się to, co ja takiego czuję na swój temat i może się okazać, że ty czujesz na temat swojego ciała wstyd, albo żal, albo winę. I z tym trzeba się zmierzyć. Bo od tego, jak ty postrzegasz to ciało, w ogromnym stopniu zależą twoje relacje z kobietami. No bo jak masz swobodnie czuć się przy kobiecie, którą postrzegasz jako piękniejszą od siebie? Jeżeli uważasz, że twoje ciało nie, że coś jest z nim nie tak, że nie jest wartościowe i pełne i kompletne, że jest jakieś gorsze, to jak ty masz się czuć wyluzowanym i swobodnym przy kobiecie, na które ciało według ciebie jest idealne? Jeżeli swojego nie widzisz idealnym, to o to chodzi. O stosunek do ciała. No ty tego nie przeskoczysz żadną ilością pieniędzy. Bo to kobieta czuje. Po prostu ona czuje, że podszedł do niej mężczyzna, który czuje się od niej gorszy. To intuicyjnie od razu, w ułamku sekundy ona poczuła, bo on to widzi, no nawet nie musi się odzywać. Sposób, w jaki na nią patrzy. To po wzroku widać. Ona to czuje. Czy patrzy na nią mężczyzna, który czuje się jej godny, jej, tak samo wartościowy jak ona, czy podszedł do niej ktoś, kto stawia siebie niżej. No i cokolwiek potem powiesz, no to w ostatecznym rozrachunku niewiele zmieni. Według mnie do tego się wszystko sprowadza. Jaki mamy stosunek do siebie. Nie ja to, jak wygląda to ciało, to raz jeszcze powtórzę. Nie jest ważne aż tak, jak ono wygląda. Oczywiście robimy to, co możemy, żeby wyglądało jak najlepiej. Ale nie mam na myśli przesadzania. To po pierwsze. I po drugie, to jak ty traktujesz to ciało, da ci 100 razy większy zwrot z inwestycji niż to, jak ono wygląda. To spędzenie najbliższego roku czasu, masz do wyboru, spędzić najbliższy rok czasu, żeby to ciało było perfekcyjne żeby każdy centymetr po prostu idealnie piękny, perfekcyjny, docięty, bez tłuszczu, opalony i tak dalej. Albo ten rok czasu spędzisz na akceptacji tego wstydu na swój temat i winy na temat ciała i urazu wobec swojego ciała. I ta druga opcja da ci 100 razy więcej, 100 razy większy zwrot inwestycji. I chociaż nie będziesz miał najpiękniejszego ciała na dzielnicy, ale będziesz najszczęśliwszym na dzielnicy. No i teraz pytanie do każdego, co jest dla kogo ważne, bo ja wolę być szczęśliwszym. Miałem kiedyś moment fiksacji na temat tego ciała i się cieszę, że mi przeszło. Teraz tylko minimalną ilość czasu na nie przeznaczam, a całą resztę czasu przeznaczam na to, żeby się w nim dobrze czuć, w tym ciele. Co ci z pięknego ciała, jak się w nim nie czujesz dobrze? No nic.